Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i dziś podwójna premiera.
Tak.
Tym razem mamy owocowe 8 z kategorii zdrapek, no i szybką piłkę z kategorii Ekspres Losów. Te dwie rzeczy wchodzą dzisiaj, także popróbujemy sobie jedno i drugie.
No zdrapka jest nawet ładna, ale teraz szukać ósemki, to jest znowu szybka, jak to się mówi, zdrapa.
Czy będzie chciała dobrze tutaj?
A my lubimy takie długie, nie? <laughs> No ale trudno, coś wymyślili, pewnie tu będą wpadały te siódemki, dziewiątki, piątki, zobaczymy. Na pewno, na pewno.
Oczywiście.
A czy ósemka się znajdzie? <laughs> To za chwilę.
Tradycyjnie, no tutaj, jak to nazwa mówi, szukać będziemy ósemek, zielonej bądź czarnej. Tabelka wygranych, no taka typowo piątaczkowa, chociaż nie ma stówki, ale jest 70 i 300.
No ale...
Zobaczymy, czy uda się cokolwiek tu odnaleźć.
No ja parę premierek oglądałam. Także kurczę, ta zdrapka, no...
No zobaczymy,
Zobaczymy, co da. <clears throat> Także zobacz.
co się tutaj u nas pokaże. Dobrze, losiki sobie weźmiemy na razie na bok. Zaczniemy sobie.
Tak, nie oglądaliśmy, były ładnie złożone. Nie podglądaliśmy, jak zawsze nigdy nie podglądamy.
I co? To 2 na 2. Kto pierwszy chce?
Możesz pierwszy zacząć.
No dobrze, to zacznę. Zrobię ten debiut.
Tak, zrób ten debiut.
I co? Zdrapeczka z numerem 42.
<laughs>
I co? Będą ósemki, czy też nie?
No dziewiątki, siódemki, tak.
No, dziewiątki to zaczynamy, to jest jasne.
<laughs> No. Ja to normalnie wykrakałam.
Piątka. Jedynka. Siódemka. No to już mamy komplet, tak?
Nie.
Czyli lewendowe <laughs> 9, magnetyczne 5, no i super siódemka, tak?
Tak.
Kolejne 9.
I to jeszcze zielone.
No, szósteczka.
Niedługo będzie 6 pewnie. <laughs> Szukaj szóstki.
Tak. Czwórka, jedynka, kolejna szóstka i na koniec trójeczka.
Oj, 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 oj.
Także tutaj pusto.
Teraz moja zdrapeczka jest numerem 35. Muszę tylko wspomnieć, że Mario wybierał zdrapki z wachlarza, także jakby coś, to na niego, nie na panią czy pana.
No tak.
No patrzymy, czy tutaj coś znajdziemy. A mamy 4, 7, <laughs> o, też zielona. 5, 7, 6, 3, 6, oj, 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 to pachnie pustakiem. 5, 1 i trójka. Nawet niekontrolnych nie sprawdzamy, bo nie ma tej ósemki.
No dobrze, no to moja kolejna zdrapeczka.
<laughs> Jezu.
Numer 10.
<laughs> Ja.
I co? Znajdę tu coś? Mamy siódemkę.
No masz.
Kolejną siódemkę. No tak, fajnie się zapowiada. Dziewiątkę.
<laughs>
Piątkę, no to zestaw marzeń.
Tak.
Trójeczka. Czy chociaż jeden zwrocik się nam trafi? Jedynka. Czwóreczka.
Mam nadzieję.
Szóstka.
Jest, dobra.
Jest ósemka. Dobra, coś jest. I dwa.
Jest.
A co tu się kryje? Zwrocik czy coś lepiej?
Piątek.
Piątalek.
Ale jest.
No dobrze,
O, to teraz ja mam dziewiątkę po kolei, no to wtedy pewnie będzie tylko to jedno.
honorowo się zdrapeczka zachowała.
Bo ty miałeś 9, nie?
Honorowo się Tak.
Nie, 10. Ej.
Zdrapka się honorowo zachowała, także
Czy tutaj się powtórzy pod rząd, czy nie? <laughs> Ale dobrze, chociaż ten piątak. 9, 2, 7, 4, 7, 4, 1, 9, 1 i 6. Czyli faktycznie to pod rząd dziesiątka była zwycięzcą.
tak, to bierzemy się wobec tego za ekspres losy.
I teraz losy.
No i tutaj no losy.
No daj mi tutaj pierwszy z brzegu. A tam będą stawać tak po prostu.
Tak.
Jeszcze nie wiem, jak to się tutaj będzie tego, dobra.
No dobrze, to sobie na razie zapoznamy się z tym.
To weź ty pierwszy. Czekaj. Ja sobie na razie tak położę. O, zawinę.
No dobrze, to mamy pierwszy losik, szybka piłka. I co my tu musimy robić?
Aha, to chyba te symbole.
Aha, musimy poszukać co najmniej 6 symboli. Znajdź wygrywające symbole na polu twoje symbole.
Mhm.
Jeżeli znajdziesz 6 lub więcej takich symboli, wygrywasz zgodnie z tabelą. No dobra, to szukamy takiego zestawu monet. Dobra.
No to nie musi być, nie musi być razem.
Nie, jedne są.
O, masz.
Sztabki mamy dwie sztuki.
Tak, a bucik.
A trampka mamy chyba jednego tylko.
Tak.
No tak, czyli tutaj tu pusto.
Puste. No to weź od razu drugą. I wtedy ja te dwie, bo taki będziemy
Dobrze, to kolejny losik. I tu szukamy piłeczki.
piłek.
Piłeczkę mamy jedną, piłeczkę mamy drugą. Takiego pucharka tu znalazłem.
Masz jeden. Bucik. O, jeszcze bucik.
Tu mam bucik, tu jeszcze jest bucik.
To tyle?
Chyba wszystko, tak? Pięć egzemplarzy znalazłem, ale nic więcej.
<laughs> Aż 6, żeby 2 złote zarobić.
No dobra, to tu pusto. No dobrze, to teraz ty.
To daj mi. Dobra. O matka. Teraz ja szukam. Co ja szukam? Tu mam raz, dwa. Teraz mamy takiego dolarka. Tu mamy tu jednego. I sztabka. Raz i dwa. I mam też tylko 5.
No to chyba jest 5.
Ale nie fajne. I druga.
Tu najpierw to widzę, to tutaj dwa. Pucharek jest raz. Napis jest raz. Tyle.
Nie.
Co jeszcze szukałam?
No pucharek.
Aha, pucharek jeszcze tu, tak.
I gol.
Jaki gol.
No to.
A gdzieś jeszcze jest?
No tu.
A tutaj. To mamy raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 6.
No 6.
O, to jest 2 złote.
<laughs> No to.
Ale szał.
Czyli
Dobra, mamy 2 złote.
tak samo jak w przypadku zdrapeczek.
<laughs> Ale mega. O kurka.
Po jednym zwrociku nam się trafiło honorowy zwrot, także był
Dobra, ja w losie, tak?
tak, i szybka piłka coś tutaj zwróciła, i owocowe 8.
A ty... <laughs>
Także słabo, ale uważamy to za zaliczoną premierkę.
Słabo. Zaliczone. Dobrze, chociaż to jest.
<laughs>
<laughs> Będziemy mnożyć.
Dokładnie. O ile się da.
Chyba zdrapki za złotówkę. No dobrze, kochani, my mamy nadzieję, że Wam te premierki będą cudowne.
Premiery pójdą lepiej.
Będziecie mieli wysokie wygrane. Tego Wam z całego serca życzymy, kochani. No i cóż, zapraszamy Was na kolejne nasze odcineczki. Myślę, że będą one lepsze <laughs> niż te tutaj, co wpadły dzisiaj na premierce.
Zobaczymy się już wkrótce.
Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pa, pa.
Pa, pa!